Hej kochani, witam serdecznie. Dzisiaj weekendowo. <clears throat> Wczoraj zaczęliśmy weekend. W sumie taki leniwy. Leniwy, bo nic nie robiliśmy w zasadzie. Ja się trochę tak z bólu zwijałam, bo mam swoje dni. No i byłam w trakcie czytania książki, której nie mogę <laughs> skończyć póki co. Drugi raz się za nią zabrałam na tym sanatorium. Po prostu nie mam kiedy czytać ostatnio i udało mi się teraz posiedzieć w pokoju i na spokojnie poczytać, bo Kacper też jest, można powiedzieć, spokojniejszy. Zeszły tydzień też był trochę, tak jak opowiadam, turbulencyjny. Później jeszcze tydzień przed Kacper był przeziębiony, ja też nie za bardzo szło i człowiek był wyczerpany. I raczej powinnam ją już dzisiaj, jak się uda, może ją skończę, może nie. Ale na pewno Wam trochę o niej opowiem. Ile z tego zapamiętałam? Powiem to tak. Zapamiętałam urywkami, ale są bardzo znaczące rzeczy. Czasami udaje mi się przykładowo coś wrzucić na story, na Instagramie, co jest dla mnie bardzo ważne i co ważne jest dla niejednego z nas. Także mamy taki leniwy weekend. Dzisiaj się pogoda trochę poprawiła. Słońce się gdzieś tam przedziera, jak widać. Jest jakby jaśniej. No i co mogę powiedzieć? Kacper siedzi przy termoforze, znaczy się z termoforem, bo brzuch go boli. Wczoraj najadł się zupy z groszku zielonego i zjadł 3 talerze i po prostu zjadł rano dzisiaj 4 jajka i to był koniec. No i musiałam mu dać termofor. I póki co na razie tak odpoczywamy sobie. Później będzie obiad. Na 16 dzisiaj idziemy na jakieś tam zajęcia plastyczne. Także zgłosiłam nas na zajęcia. Mówię, porobimy coś znowu dzisiaj, bo tak nie będziemy siedzieć znowu. Wczoraj obejrzeliśmy 2 filmy i po prostu wczoraj to już nie miałam nastroju na nic i cały tydzień tak jakoś był maraton, można powiedzieć, bo ciągle coś było do roboty. I tak, co mogę jeszcze Wam powiedzieć? Było dużo zajęć w tym tygodniu. W przyszłym tygodniu zapowiada się kolejny maraton. No i co? I tak, taki mały, można powiedzieć, update, co u nas, co słychać. Raczej nic takiego nowego się nie dzieje. Także lenimy się dalej.
Mimo to życzę Wam miłego dnia. Chętnie bym go spędziła aktywnie, ale po prostu dziś też nie umiem zostawiać ten dzień w spokoju, ale po południu idziemy na te zajęcia plastyczne, także na pewno jutro Wam opowiem, co robiliśmy. Albo w ciągu paru dni, jak się trochę materiału nazbiera. Nie chcę Was zanudzać, także do zobaczenia, do następnego, cześć.